Projekt w Dębicy, osiedle znajduje się prawie w centrum miasta, blisko, blisko ratusza dębnickiego, który nie znajduje się na rynku. Na bardzo atrakcyjnych terenach, chociaż po wojskowych, w związku z tym były pewne problemy z uporządkowaniem działki przed etapem, przed zdobyciem pozwolenia na budowę. Tam jest rzeczywiście bliskość torów kolejowych, głównej linii kolejowej Kraków-Rzeszów była dosyć dla nas problematyczna, natomiast udało się zdobyć pozwolenie na budowę, więc projekt na dzień dzisiejszy uzyskał pozwolenie na budowę, zakończony jest projekt przetargowy, no i wkrótce zabieramy się do projektu wykonawczego. Staraliśmy się tam wytworzyć wnętrze urbanistyczne, dosyć zamknięty kwartał zabudowy, ze względu właśnie na to powojskowe, kolejowe sąsiedztwo, tak żeby ta przestrzeń rekreacji znajdowała się w środku, w osiedlu i była to taka przestrzeń bezpieczna do wypuszczenia dzieci, do zabawy, do odpoczynku. No i to są trzy budynki czterokondygnacyjne, 201 mieszkań, niewysokie, o dosyć eleganckiej biało-szarej architekturze.